Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Gotuj z Damianem. Dzisiaj będziemy przyrządzać gulasz dorożkarski. Także to będzie pierwsze nasze danie na kanale, także zaczynamy i zapraszam. Pierw będziemy dolewać oleju. No, tyle wystarczy. Następnym składnikiem będzie cebula. I będziemy ją smażyć, dopóki ona się nam ładnie nie zrumieni. Gdy nam już się cebulka ładnie zrumieniła, będziemy teraz dodawać przyprawy. Zaczniemy od kminku. Dodamy kminek. W następnej kolejności będzie papryka słodka. Oczywiście przemieszamy od razu. Gdy przemieszamy naszą cebulkę, dodajemy od razu pasatę pomidorową i musimy przemieszać. Gdy dodamy pasatę, musimy dodać troszeczkę wody. Najlepiej dwie szklaneczki albo trzy kubeczki, zależy kto jak będzie chciał sobie dolać. W moim przypadku chyba wystarczy, chociaż jeszcze troszkę doleję. Jeszcze troszkę wody dolejemy. O. I teraz trzeba przemieszać i czekamy, żeby się po prostu nam to wszystko ładnie zagotowało. Gdy już nam zaczyna woda wrzeć, będziemy dodawać teraz nasze mięso, czyli wołowinę. Lepiej pojedynczo, żeby nam się tutaj nie chlapało za bardzo.
Gdy dodamy mięso, od razu musimy troszeczkę przemieszać. Gdy przemieszamy nasz gulasz, będziemy dodawać teraz przyprawy, czyli majeranek. Ok. Teraz przemieszamy. Delikatnie, żeby nam się nie wylało, bo mam strasznie tego pełno. Ok. Teraz dodamy troszkę octu winnego. Najlepiej winny albo jabłkowy, tylko nie spirytusowy. Także dodajemy jeszcze ocet, trochę octu. Tyle wystarczy. Teraz dodamy jeszcze pieprz oraz trochę soli. Od razu możemy też dodać posiekane dwa ząbki czosnku. Oczywiście musimy to wszystko zamieszać. I zostawiamy na gotowanie na około mniej więcej godzinki czasu. Gdy już nam się nasz gulasz ugotował, oczywiście konsystencja jest piękna. Gotowaliśmy około półtorej godzinki, jednak troszkę dłużej. Teraz gaz wyłączamy, nasz gulasz odstawiamy w tą stronę.
Dobra. Teraz tak, patelka. I będziemy smażyć frankfuterki do naszego gulaszu. Oczywiście bez tłuszczu, one mają w miarę w sobie tłuszcz, także żadnego tłuszczu nie dodajemy tym razem. Ja wrzucę trochę więcej. I czekamy, aż nam się usmażą frankfuterki. Gdy frankfuterki nam się już usmażą, ściągamy je właśnie z patelki, także włączyłem przed chwilą już gaz. Teraz już nasza potrawa została zrobiona. Będziemy wlewali nasz gęsty gulasz. Okay. I dwa frankfuterki. I tak wygląda nasz gulasz po wiedeńsku. Także jeśli obejrzeliście do końca, to życzę Państwu smacznego. Zapraszam do subskrybowania, oceniania i lajkowania naszego kanału. I dziękujemy za uwagę. Cześć!